Możesz już je sobie brać, mordo, weź sobie już je śmiało.
Dobra.
Nara, nara, typie.
Co?
<laughs> Ale się...
Dobra, widzowie!
W dzisiejszym odcinku razem z pewnym znanym youtuberem, czy też bardziej tiktokerem, zrobimy ogromny opening secret lucky bloków i nie uwierzycie, co udało nam się w jednym z nich trafić. To było najrzadsze. Zagramy też duelsa o jego najlepszego brainrota, dającego prawie 5 bilionów na sekundę. Ale to nie wszystko, bo wpadłem na pomysł, że trochę tego tiktokera sprankuję. I spróbuję okraść jego wszystkie najlepsze brainroty z bazy, a uwierzcie, że ma tam grube rzeczy. Oglądajcie do końca, bo naprawdę będzie się działo i pomyślałem, że dodam dwie losowe osoby z tego odcinka do znajomych w Robloxie na moje główne konto. Kto chce mieć mnie w znajomych, zostawia łapę w górę pod tym filmikiem. Oprócz tego trzeba zostawić też suba na moim kanale. No i w komentarzu napisać, jaki jest wasz ulubiony brainrot i oprócz tego napisać swój nick. W kolejnym odcinku pokażę zwycięzców, a my już lecimy do odcineczka. A więc, moi drodzy, jesteśmy już tutaj na serwerze ze Sultanem. Ostatni odcineczek z tym panem bardzo wam się podobał, więc witamy serdecznie, stary.
Siema, siema widzowie, co tam u was?
Dokładnie, witamy, witamy wszystkich, jest i on.
Wróciłem, wróciłem.
I co mogę powiedzieć, dzisiaj mam specjalny plan na odcinek, mordo, ale żebym ci go dokładnie powiedział, to musisz mi na początek otworzyć bazę, a jest już otwarta, super. I sprawdzimy, co tu ciekawego masz, bo chcę ci dać takie fajne wyzwanie na początek.
Jest już Dobra.
I co ty tu masz ciekawego? Ej, kurde, <laughs> zaczynamy grubo. Ketchup i musztarda razy dwa. Ostatnio miałeś trochę inne brainroty, też masz tego reniferka kozackiego.
No, trochę się pozmieniały jakieś tradziki i tak dalej.
O kurde, gościu, ile daje ten Cookie and Milk?
Trochę się pozmieniało. No.
4,8 biliona na sekundę?
Tak, 4,8 biliona to jest aktualnie mój najlepszy. No, duelsika możemy zagrać o to.
Porąbany gość. <laughs> Ej, a czy ty tego La Secreta wydropiłeś, czy wytradowałeś?
Tego Secreta, to jest prezencik od moderatora.
O, to bardzo miło z jego strony, ale wiesz, może my go dzisiaj wydropimy, bo my dzisiaj też będziemy otwierać, widzowie, mega mocne Lucky Bloczki.
On wydropił. Dokładnie tak, będą secret lucky bloki, widzę, będą secret lucky bloki, będzie fajna seria.
I chyba nawet mamy jednego Cures w tej wersji, nie?
Tak, mamy.
Oj, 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 ale będzie otwierany. Patrzcie, Tic Tac Sakura i to jest jeden z brainrocików, no, które są moimi ulubionymi. On jest mega rzadki, bardzo fajnie wygląda. Ile daje ta papryczka na sekundę?
Ta papryczka, mój drogi, daje ponad 500 milionów, 525 milionów na sekundę.
Uhuhu, no szalejesz, stary, nie powiem.
Pół bani, pół bani.
Fajny lagingerek radioaktywny. Spaghetti toalety też w wersji Cured.
Tak, jest, oczywiście.
Ej, kurde, chore jest to dolne piętro.
Musiał się znaleźć.
Powiem ci, że tutaj mnie zaskoczyłeś, tam jeszcze ketupacik fajny. No dobra, zobaczmy, co będzie dalej. Okej, tutaj też widzę ciekawe brainrociki.
Tu już skromniej, tu już skromniej.
Ale jest kolejny tik-tak, jest laginger z czapeczką. Oj, nawet tuftukan. Ej, ten tuftukan jest kozakiem. To się kojarzy z Sylwestrem.
On jest klasyczny. Tu już pusto, tu już chillerka troszeczkę.
Dobra, jeszcze Los Burritosiki i garamka, no, spokojnie.
Jest garamka, tak, jest jeszcze garamka.
Więc jest nieźle. Dobra, ja słyszałem, mordo, że ty jesteś kozakiem w nowym trybie duelsy i że tutaj każdego rozwalasz, więc mam dla ciebie wyzwanie, jeśli się nie boisz oczywiście, bo nie wiem, czy ty się nie cykasz trochę.
Nie ma opcji, podejmuję się tego wyzwania, damy radę, damy radę.
<laughs> Jeszcze nie usłyszałeś, jakie to, ale dobra, proponuję tak.
Dobra, lecimy.
Jesteś ode mnie na pewno lepszy, więc wrzucasz, stary, Cookie and Milka twojego najlepszego, 4,8 biliona na sekundę, a ja ty też mocnego brainrota ci wrzucę.
Zobacz.
Pokażę ci jakiego, chodź do mojej bazy tutaj, tej niebieskiej. Mam tutaj coś przygotowane.
Okej.
Proponuję tego zadymiarza. Zobacz, <laughs> jaki przystojniak.
Nie, co ty gadasz, człowieku?
Przykro mi, stary, zgodziłeś się?
Człowieku, ja to biorę, ja jestem już milionerem, idę z tym.
<laughs> Ej! Oddawaj go, gościu!
To jest mój cenny brainrot, jak chcesz, to mogę ci jeszcze dorzucić jakiegoś pipi kiwi.
Kurde, on jest lepszy niż ten, niż Strawberry Elephant, widzowie, serio.
<laughs> Nie no dobra, jak masz psychę, to myślę, że widzowie będą zadowoleni i walimy duelsa na dobry początek. Ja wrzucam Nubiniego, stary.
Dokładnie tak, lecimy.
Dobra, on to robi, jaki szef. Wbijajcie do niego, widzowie, też na TikToka, on tam codzienne live'iki robi. Za taką mocną gierkę na duelsach. Myślę, że tutaj warto do niego wpaść. Kurde, grubo, dobra, rozpoczynamy to. Grałeś wcześniej, stary, w duelsy?
Lecimy.
Trenowałeś coś?
Tak, grałem, było grane.
O, no to się boję. Ej, dawaj baty plus meduska może, co?
Dobra.
Walimy baty plus meduska, to jest takie chyba moje ulubione. No bo na te wszystkie to jeszcze tego tak nie ogarniam dobrze. A tu może być ciekawa giereczka, no i zobaczymy, kto to wygra. I szczerze, widzowie, przygarnąłbym takiego Kukielmika i co jest? On to zaakceptuje, nie?
Nie, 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 no wini, co to ma być?
<laughs> No Wini Pizjani za Cookie and Milka w giereczce, no grubo, jest grubo, on to zaakceptował normalnie.
Halo. Dobra, lecimy, lecimy.
Jaki to jest zadymiarz, dobra.
Stresik, jest stresik, ale damy radę.
Nie dziwię cię, ja też się stresuję, nie chcę mojego Nubiniego stracić.
<laughs> Ja ci dam z tym Nubini.
<laughs> Dobra, let's go. Gra się tutaj do trzech, jak wiecie, widzowie. Już na pewno sprawdzaliście, jak ten trybek działa. Możecie pisać jakieś różne taktyki, żeby mi tutaj pomóc, bo ja na razie jestem w to nubem. No i dobra, chodź tu, gościu. A ten już z maską tu leci od razu, dawaj, dawaj. Pa, jaki tryhard! Oddaj mojego Nubianiego! Dobra, spróbujemy teraz wziąć...
Co to ma być w ogóle za Nubini? Nie wiem, na co ja się zgodziłem. Ja jestem, widzę, wiecie, hardcorem.
<laughs> Oj, dobra, uciekamy. Mam taką jedną taktykę, którą pokazał mi.
Oj, logi, oj, logi.
Masz lagi?
Oj, oj. Nie, jest dobrze, jest dobrze, ale...
O, no dobra. Mam nadzieję, że cię nie laguje.
Stresik, stresik.
<laughs>
Nie! Nie mogę tego przegrać, moje kuki!
Chodź tu, gościu.
Dobra, <laughs> idzie do mnie.
Ej, ale to jest tak piękne cookie. Ono jeszcze ma 26, nie?
Nie, nie, nie oddam tego kukiego w bazie.
Ono ma 26 jeszcze nad głową. Oddaj mojego Lubianiego! Ej, co jest? Też mam lagi. Ten tryb jest jakiś zbugowany.
Dobrze, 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 jest!
No chodź tu, no!
Jest Nubini!
Nie da się go
<laughs> Mamy to, dobra.
Ja, co to było, widzowie? No przecież nie mogłem go trafić nawet.
<laughs>
<laughs> Kurde, znowu to samo! Jakie on robi uniki dziwne. Trafiłem?
Aj, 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 blisko, blisko.
Ej, to nie jest łatwe. Oglądajcie do końca, widzowie, bo to jeszcze dużo ciekawych rzeczy przed nami. W ogóle jeszcze nikt nie użył nawet tej maski. <laughs> Dawaj, dawaj. Chodź tu, gościu. Dobra, dostał. Jakiego tu nawalam ciągle. No dawaj! Nie jestem dobrym graczem w PvP, niestety. Ajajaj.
No, ja też jeszcze nie mam formy, ale damy radę, wyrabia się, właśnie się wyrabia na takim Nubini.
<laughs> Pewnie, to jest mocna giera.
Nie, no znowu dostałem, halo!
Chodź tu! Nie mogę ci tą maską w ogóle trafić, kurde.
Torii w innym wszechświecie chyba grał w tego, w hokeja, dobry jest to.
<laughs> W Minecrafta nawalałem, stary, 1v1 PvP.
Prawda.
Podobne w sumie jest trochę. Na mieczyki się nawalasz.
O, dobra, dobra, dobra.
No znowu mi zarąbał! Kurde, chodź tu, gościu. Nie, on robi tą taktykę! Chodź tu, no nie da się trafić go!
Blisko, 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 blisko! Nie!
Dałem radę?
Ajajaj!
<laughs> Dobra, to jest mocno wyrównana giera, tylko jeszcze punktu nie zdobyłem. <laughs> Dawaj, chodź tu, gościu.
No, tu jest mocno, widzowie.
Robimy to, widzowie, robimy to. No, dobra, dobra, dobra.
Oj, oj.
Mam pewien pomysł. Mam pewien pomysł na fajną taktyczkę.
Nie, nie, nie! Proszę, nie!
Dobrze, dobrze. Nie.
Dobra, ciągniemy szybciutko. Ej, on mnie nie złapie, bo ja pewnie też mam takie lagi, nie? Ciężko jest mnie trafić.
Tak, są takie lagi, że to wiesz, ale nie wiem, czy to specjalnie, czy co.
Nie, no to jest chyba taki bóg, jeszcze sami nie dopracował tego trybu dobrze. Ale kurde, co tu się odwala w ogóle?
Dobra, to Nubini jest moje.
Ciężko!
To jest moje Nubini, nie!
No.
Tak blisko, Nubini to jego musi być moje.
Dobra.
Nie możemy tego przegrać.
Bronimy się, widzowie, ja tak łatwo nie oddam tutaj. Ej!
O! Idealnie, idealnie, idealnie.
Aż mi okularki spadły, gościu.
Timing, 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 timing.
Chodź tu! No nie trafię go. Nie! Chodź tu!
Jest! 2-0, 2-0, dobra.
Popłaczę się zaraz, widzowie. Taką okazję dostać i to przerąbać? Dobra, chodź tu, chodź tu, już ci nie dam, nie mogę tego tak szybko przegrać, dobra. <laughs> I dawaj teraz maskę. Jest!
Oj, o nie, o nie.
Dobra. Szybciutko, chodź tu, Cookie and Milk.
O, ale mi idealnie odbiło.
Jesteś takim pięknym Cookie and Milkiem, muszę cię mieć. Dobra. Ej, może od razu.
Nie! No, o, ale to było gorące, to było gorące.
Macie jakieś pomysły, widzowie, co ja tu mam zrobić, żeby z nim wygrać? Znowu mi zarąbał Nubianiego. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No nie, no to są takie lagi, że się trafić nie da.
Jest! Mamy to! Let's go!
Załamka, załamka, widzowie. Ja nie będę tego komentował. Taką okazję stracić. A więc tak, widzowie, mamy tutaj pełną bazę Lucky Bloków sekretnych. Tak jak wam obiecałem. Patrzcie, co tu się dzieje. Pełna baza w sekretnych Lucky Blockach. Tutaj Snucany ogarnął.
No, przygotowałem, przygotowałem. Mam tutaj będzie opening elegancko.
<laughs>
Musi być jakiś opening, widzowie.
Dobra, stary, ale wiesz, zanim zrobimy opening, zapraszam cię do mojej bazy i teraz na szybko możesz ją ocenić. Nie mam tu dużo brainrocików, ale dawaj, zrób taką ocenkę, co uważasz o moich kilku brainrotach, które mam. Dawaj.
Dobra. Ja PD, mamy Dragon Cannelloni bilion 300 milionów z krabem. Mega fajny, złoty.
No, nie ma lipy.
Mamy Mani Mani Pugi, Rainbow 420 milionów, on jest mega rzadki. Mamy Fragramon Czukramy, co jest 3 biliony?
Całkiem mocna, nie? <laughs>
Ej, to jest mega mocne. Ej, dobra.
Ale patrz dalej, stary, patrz dalej.
I mamy Cerberusa i jeszcze mamy Renifera Cursed. Co tu się odwala? Ja nie mam pytań, szczerze mówiąc, crazy, naprawdę.
No. <laughs>
Zazdroszczę tego Cerberusa i tego Renifera, no.
Powiem ci tak, stary, no byłoby jeszcze grubiej, jakby mnie taki jeden typek nie okradł, ale no tak bywa.
Ja pierdzielę, mocne. Ale moja ocenka szczerze, no nie no, na pewno mogę tu powiedzieć 10 na 10, ale ja robię chore ocenki, dlatego słuchaj teraz, 40 na 10, naprawdę.
Uuu. <laughs> 40 na 10 walisz?
To jest secret, to jest obłęd, no to jest obłęd, to jest obłęd po prostu, mocne, to jest mocne już.
<laughs> Do gitara. To zapraszam cię, stary, teraz na opening. Tutaj będziesz dowodził tym openingiem. Lecimy po kolei, nie?
Tak, tak.
Ja liczę, że jeden la sekrecik siądzie, albo jeden tutaj spaghetti toilet i jesteśmy ukontentowani, nie?
Ja myślę, że Torii musi zrobić przepowiednię na tym kursie, musi coś powiedzieć do samego, to można oddać.
<laughs> Ej, dobra, dobra, to jego zostawimy sobie na koniec. Najpierw dawaj z tymi, tak.
Na sam koniec, na sam koniec, dobra, lecimy z zwykłymi.
Dawaj tutaj pojedynczo lecisz, masz jakiś sposób na otwieranie?
Na razie tak spokojnie, rozgrzewkowo.
Okej, zacznijmy spokojnie.
Pierwszy, zobaczmy pierwszego, zobaczmy pierwszy, dobra, dobra.
Co my tu będziemy mieli? Tortugini jak nic, nie?
O, to spoko, spoko, tutaj coś może być, dobra.
<laughs> O! Dobrze zaczynamy, no! Fajny starcik.
Dobra, pora na drugi, pora na drugi.
Okej, gdzie go otwierasz?
Ja czuję tego Last Secreta, czuję go.
Tutaj? <laughs> Proszę, widzowie, to są najlepsze tej lucky bloczki, musi coś siąść!
Dobra, drugi. Ajajaj, ja już czułem, a już czułem, czułem.
Wiesz, ten Tortugini zawsze troluje.
Dobra, teraz trzeba szybciej teraz. Trzeba rozgrzeć, trzeba rozgrzeć.
Dobra, to dawaj może dwa na szybko teraz otworzymy. Dwa za jednym razem, nie?
Dobra, dwa na szybko, dwa na szybko.
Hop i hop. Uwaga, widzowie, pierwszy poszedł, co w nim będzie? I drugi też jest otwierany, come on! Proszę.
Ajajaj, proszę, proszę.
Blisko, blisko, blisko! I znowu hotspocik.
Hotspot. Ej, dobra, nie jest tak źle, nie jest tak źle.
Tak, jak dropią hotspoty, to zawsze coś, nie?
Na 4, 2 hotspoty.
I już się zbliżamy do tych mocniejszych, widzowie, więc oglądajcie do końca.
Dobra. Jeny, żeby coś dropo, żeby coś dropo.
Proszę.
Nie, no Tortugini, dlaczego?
Ajajaj. No dobra, no to dawaj, stary.
Dobra, teraz bym zwykły, potem...
Diamentowy może, wiesz co? Ja bym zaczął od diaksa jednego, no, tak żeby coś zmienić tutaj.
Albo dobra, diamentowy. Dobra, diaksik musi oddać.
Proszę, diaksowy, dawaj, liczymy na ciebie. Widzowie, trzymajcie wszyscy kciuki.
Proszę, proszę, proszę.
Come on, come on!
No nie, najgorzej.
<laughs> Ej, ale wiesz co?
Dobra, to...
Ja myślę, że tak słabo dropi, bo po prostu w tym ostatnim Cures nam coś fajnego siądzie, nie?
No.
Więc może dlatego.
Może tak być właśnie. Widzowie, słuchajcie, zawsze jest tak, że na początku musi nie oddać, a potem oddaje. Tak jest.
Oj tak. <laughs> No dobra, no to dawaj, lecimy z tymi trzema.
Oby to się sprawdziło. Dobra, teraz ten.
<laughs> Proszę, proszę, coś dobrego. Dawać, widzowie.
Nie no, musi. A znowu hotspot, ej, dropisz, widzowie, to jest jakaś...
O, znowu hotspocik. <laughs>
To coś nie gra, coś nie gra.
Zanim otworzymy kolejnego, napiszcie, widzowie, la sekret w komentarzu, to nam przyniesie szczęście jak nic, nie? Dawaj, stary.
No, widzowie, koniecznie piszcie lasek w komentarzu. Może odda, może odda.
Opening teraz, let's go. Musi tu coś siąść już, no błagam, jeden la sekrecik, jesteśmy spełnieni, nie? Ale fajnie by było, jakby dropnął!
Ojejej, ja tak czułem, ale dobra, ten kurset musi, to już musi.
Dwie ostatnie szanse, dwie ostatnie szanse, widzowie.
Proszę, no nie, no tak blisko.
Tyle sekretów.
Tak blisko, tak daleko. Proszę, proszę.
No! Come on, chociaż jakiś etok.
Ajajaj, dobra. Chyba nie musisz dać Torii, słuchaj.
<laughs>
Musisz do samego coś powiedzieć.
Dobra, sami mordo, please. Kocham twoje pająki, daj nam tutaj dla sekrecika. Bądź miły, bądź miły dla nas. Dawaj, poszło, stary, robimy to.
Jazda.
Come on, sami.
Sami nie zawiedź, sami nie zawiedź, proszę, proszę!
La sekret dla nas. Ale to pięknie wygląda!
O, co jest? Let's go! Co jest, nie zawiedź, spaghetti, toalety, kurset! Co się odwaliło? Mówiłem Torii, żeby dać przepowiednie i oddało.
Nie!
Co jest?
Nie gadaj, nie gadaj!
Sami chyba jest na odcinku, sami chyba ogląda z podglądu. Ja
O, nic nie dropiło! W ostatnim, stary!
przewidziałeś przyszłość, widzowie, Torii przewiduje przyszłość, serio, naprawdę.
Ej, jest grubo, jest grubo, nie?
Jest grubo, tego się nie spodziewałem, coś pięknego, widzowie.
<laughs> Spaghetti, toalety, 540 milionów. No to stary, mam nadzieję, że jesteś zadowolony tutaj z openingu. O kurde.
Tak, bardzo jestem zadowolony, to jest insane, to jest insane.
Dobra, grubo, mordo. Ej, ale w ogóle właśnie, stary, bo ja tutaj widzę, że ty masz dużo takich fajnych brainrocików, których ja nie mam w indeksie. Nie będzie problem, jak sobie przerzucę na chwilkę do mojej bazy i po prostu uzupełnię sobie indeksik, bo ja chcę cały mieć taki full.
Dobra.
Mogę?
Na luzie. No masz indeks.
Dobra, to ja sobie szybko to wezmę i sobie, wiesz, nagram sobie bazę, że mam całą taką fajną i później i ogarniemy, więc dobra, przerzućmy sobie TikTaka, widzowie, bo TikTaka zawsze właśnie tutaj chciałem mieć w moim indeksiku, więc dobra, jego kładziemy.
Masz luzie.
Co obok niego położymy, żeby jakoś ładnie wyglądało? O, bo ja nie mam jeszcze tego Cursed właśnie La Secreta, nie?
Dla sekreta, no. To jest fajne.
Więc jego bym sobie przerzucił, jak to nie jest problem. No i zobaczymy, jak on tu będzie wyglądał. Wiesz co, Cookie and Milka chyba tam miałem, ale nie jestem pewny, czy go miałem, więc jakbym mógł tego mocnego sobie jeszcze na szybko przerzucić.
No dobra, dobra, widzowie, no ufam Toriemu.
Nie no, spoko, no przecież cię nie okradnę, stary, ja tutaj na szybko chcę tylko sobie przerzucić.
Spokojnie, no. Mam nadzieję, mam nadzieję.
<laughs> Nie no, stary, nie bój się, no trochę już tutaj, wiesz, nagrywaliśmy, więc myślę, że akurat o to się nie boisz.
Luźno.
Dobra, kogo my tu jeszcze mamy takiego ciekawego, co bym sobie wziął do, wiecie, O, tą papryczkę chili, bo ona jest taka dosyć ciekawa, a jej chyba nie miałem też nigdy, więc bierzemy sobie szybciuteńko.
Serio?
No, papryczki chili jakoś nigdy tak nie miałem.
Ciekawe, to ciekawe.
I teraz tak, co byśmy jeszcze sobie wzięli? Bo tam miałeś u góry jakieś fajne jeszcze na drugim piętrze. Poczekaj, poczekaj. Garamka tam była. O! Garama to była zawsze moje marzenie, nie? Ani razu nie miałem garamy, więc dobra, bierzemy ją.
Serio?
No, ani razu, stary.
Ciekawe, ciekawe.
Co, nie wierzysz mi?
No.
No, a akurat ci serio mówię, akurat garamy nie miałem, nie?
Nie wierzę. To jest crazy. Widzę, napiszcie w komentarzu, czy Torii miał kiedyś garamę, muszę poczytać.
No gdzie? No garamy nigdy nie miałem, więc dobra, jak to już mamy, stary. Myślę, czy coś tam jeszcze masz ciekawego, czy... Nie no, w sumie te mi chyba stykną do indeksu, więc dobra, możesz już je sobie brać, mordo, weź sobie już je śmiało.
Dobra.
Nara, nara, typie!
Co?
<laughs> Ale się daje...
Dobra, widzowie!
<laughs> Co?
Co się da?
Ej, nie przeklinaj, stary!
Nie, dobra, dobra. Nie, Torii, to nie jest śmieszne, stary, nie troluj mnie, nie to przestroga.
Dobra, mordo, nie będę taki, oczywiście wiesz, że żartuję, ja tutaj nikogo nie okradam, tym bardziej ciebie, więc już sobie je odbierz.
Dobra.
Chciałem tutaj sprawdzić twoją reakcję, była mocna, będę musiał ją wypipkać aż, <laughs> bo my tutaj nie przeklinamy na odcinku.
Dzięki, stary. No bo wiesz, no te stickery to są moje najlepsze, co nie? Jakby.
Nie no, nie dziwię ci się, ten cookie and milk, jakby ktoś ci go zarąbał, to wiesz. <laughs>
No, już jeszcze raz straciłem takiego, więc drugi raz bym nie chciał tego przeżyć.
O, no dobra, bierz sobie spokojnie. Lajkujcie i subskrybujcie po więcej, to będziemy nagrywać więcej mocnych filmów ze Snutanym. I dzięki, stary, za udział, do zobaczonka wszystkim widzowie, siemano!
Siema!